No i mamy powrót zimy. Oglądaliśmy się wszyscy już za wiosną. Tak się człowiek rozmarzył. <laughs> Myślał, że już będzie cały czas tak ciepło. Jednakże, no wiadomo, styczeń mamy. <clears throat> I troszeczkę się to wszystko zmieniło. Śniegu jedynie co dosypało, bo w zasadzie yy, zimno nie jest. Nie ma mrozu. Kapie cały czas nam z tej siatki tutaj na górze do wolierki, także nie jest zimno. Tyle, że błota nam po prostu narobi, które, powiem szczerze, mieliśmy, ale jak deszcz nie padał, to z dnia na dzień to wszystko nam ładnie przesychało. Robiło się bardziej takie twardsze, natomiast teraz zrobiła się całkowicie mazia, nie da się tego zebrać yy, ze ścieżek, dlatego że to wybiera się z ziemią. No, robi się taki ogólnie bałagan. Mam nadzieję, że <clears throat> jak mrozu nie ma, że to wszystko nam do wieczora puści, bo podobno mają być właśnie w nocy przymrozki i się już topić nie będzie. Chciałem zajrzeć do kaczek. One biedne tu sobie jeszcze latają. Chociaż już nieraz mówiłem, że im śnieg na pewno nie przeszkadza. A w swojej wolierce, w której teraz już będę, w tej nowej, jak już przeniosę, to no śniegu nie będzie, chyba że po prostu im gdzieś tam nawieje przez siatkę. Woda nie jest zamarznięta, widzę. Ale kaczuszki na pewno są już po kąpieli, bo one zawsze z samego rana już tylko wychodzą z kurnika od razu lecą do oczka, pokąpać się troszkę. Ale widzę, że pawie chyba nie wyszły wcale. O. Tak. Pawie w środku. No i właśnie, jak paw kaczuszki odgania, no i jak tu, jak tu może być zgoda? Jeden jest na ziemi, tutaj na dole. A wszystkie, spójrzcie, na górze siedzą. Na grzędach. <laughs> Nawet nie mają zamiaru wychodzić. Tak jak mówię, nie jest zimno, ale jest mokro i ten śnieg taki lepiący. Także wolą sobie pawie w środku siedzieć może i dobrze, bo tu zresztą jeszcze z tej siatki na górze śnieg się topi, kapie. Także tak jakby w zasadzie padał deszcz. No jeden pawik wyszedł. Odważył się, nie chce mu się siedzieć w kurniku.
Tak wracając do kaczuszek. Niewiele nam zostało, by skończyć dla nich wolierkę, już je całkiem przenieść. No, muszę je przenieść i chcę je szybko przenieść, dlatego że sami widzieliście, że jednak paw, jak one wchodzą do kurnika, to je odgania. Zresztą zauważyłem, że nie tylko ten szmaragdowy, ale i ten indyjski również, jak się wieczorem zagania, to stanie po prostu w drzwiach. No i dziobem odgania te kaczuszki, także one muszą gdzieś tam między nogami się przeciskać, żeby sobie do środka wejść, więc na pewno nie jest to dla nich komfortowe. Tej wolierki, no to pokazywałem wam już wcześniej, niewiele brakuje, by ją po prostu skończyć. No, parę desek nabić na górę jeszcze jako łaty i, i w zasadzie położyć blachę, także no, aby nie padało. To myślę, że tego czasu się troszeczkę przybierze jeszcze i to przez dzień, na pewno nie cały dzień. I to by się zrobiło i trzeba byłoby tylko po prostu w środku już tam zacząć pomału działać, bo na razie jest, jak widzicie, i śnieg, i woda, i błoto. Ale myślę, że jak się już blachę założy, nie będzie dopadywać nam więcej tego i to się zaraz wysuszy. Ja jeszcze spojrzę na kaczuszki i idziemy dalej, bo nie tylko kaczuszki są dzisiaj.